Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale, z tej strony K H T Coco i wi... Nieważne. Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale, z tej strony K H T Coco, a w dzisiejszym odcineczku pokażę Wam mm, moje, mojego nowego konisia tam z tyłu. Obiecałam w jakimś shorcie, że wam go pokażę, więc go pokazuję. A jest to dokładniej White Winter Lady, jest to yy, klaczka ujeżdżeniowa. Została ona, szyta była ona przez moją babcię. Robiłam, zrobiłam jej taką ładną fryzureczkę. Jak widzicie, ma kantarek taki. I jeszcze na niej nie jeździłam. Trening na niej, no kurczę, no nie wiem kiedy będzie. Będzie za niedługo. No ogólnie jest teraz przerwa świąteczna, więc faktycznie mam trochę więcej czasu wam na nagranie czegoś i w ogóle. I zanim będę więcej gadać o Winterce, to jeszcze tylko sobie wpad-, musi-, możecie sobie wpadnąć do mnie na społeczności. Pierwsze osiem osób, które zobaczą nowy pościg, mają w sumie szczęście. Jeżeli mają, mają kanał na Y T, w sumie też nie muszą mieć. No, pierwsze dziesięć, pierwsze osiem osób mają szczęście, więc no. Yy, Winterka jest yy, rasy, ona jest rasy andaluzyjskiej, andaluzyjsko-fryzyjskiej tak w sumie, bo jest ona takim mieszańcem, jakby to powiedzieć. Nie ma jeszcze oczu ani chrapek, bo oczywiście mi się nie chciało ich doszyć i mi się zgubiły chyba, ale to nieważne. I jest ona prześliczna. Ma zwykły kijek, krótki, bo chcę ją dać na ujeżdżenie, wiadomo, ale żebym jeszcze mogła na niej jeździć jakieś skoki może czasami i w ogóle, żeby też treningi moje na niej nie były takie nudne. Y, ile ona ma lat? Ma ona lat. Ma ona lat. Ogólnie jeszcze nad tym bardzo nie myślałam, ale chciałam jej ją dać jako cztero-pięciolatka, żeby była taka młodziutka. Yy, co jeszcze? Wzrost? No to wiadomo, nie jest to prawdziwy koń. Ja o tym nie myślę jakby. I w ogóle, no i to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Przepraszam, że był króciutki, ale jak dobijemy pięćdziesiąt subskrypcji do końca tego roku, to zrobię Wam specjała z oglądania pierwszego filmu na moim kanale, ale nie na tym, tylko na jeszcze takim starszym kanale, którego już nie prowadzę, ale kiedyś prowadziłam. Jak sobie wczoraj oglądałam Tam chyba dwa filmiki stamtąd. Załamałam się po prostu. Załamałam się, więc jeżeli chcecie wy to zobaczyć i się dowiedzieć, jaki to kanał i w ogóle, zostawiajcie y, subiki, łapki w górę, bo im więcej osób to zrobi, tym szybciej będzie specjalik. I też jeżeli klikacie łapeczki i subiki, to mnie to zachęca do tworzenia nowych rzeczy. Dzięki za oglądanie. Cześć!